Podcast Europejskie Puchary. Pewnie ostatni w tym roku, jeśli chodzi o nasze podcasty ligowe i pucharowe. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co się wydarzy w ostatniej kolejce Ligi Konferencji Europy w wykonaniu naszych dwóch eksportowych drużyn Legii i Jagiellonii. Porozmawiamy standardowo z Krystianem Mazurem. Cześć, Krystian. <laughs>
Witam Was bardzo serdecznie.
Nastroje nietęgie po ostatniej kolejce. Mieliśmy już na wyciągnięcie ręki tą 1/8 dla obu zespołów, a tutaj dwa razy porażka. No najsłabsza zdecydowanie kolejka. Gdzieś tam uśpiliśmy naszą czujność, mam wrażenie, jeśli chodzi o europejskie puchary. To Lugano okazało się jako mistrz Szwajcarii no bardzo dobrym rywalem i ta Legia miała spore problemy. Natomiast zaskakuje według mnie porażka Jagiellonii z Mladą Bolesław, bo wydawało się, że tam chociaż ten jeden punkt da się uzyskać, natomiast Mlada gdzieś tam kontrowała, fajnie grała, strzeliła bardzo ładnego gola, no i to dało jej kolejne 3 punkty w tabeli Ligi Konferencji. Natomiast przed nami spotkania z Djurgården, Legii Warszawa oraz Jagiellonii Białystok z Olimpią Lubliana. Będą to dwa ciężkie spotkania zdecydowanie, bo Djurgården jest 11, Olimpia 14 i wszystkie cztery zespoły są zainteresowane w walce o top 8.
Czyli można
Na początek zapytam Cię, bo to takie wprowadzenie długie dałem, na początek zapytam Cię, jak Ci się podobało, a raczej jak Ci się nie podobały spotkania zeszłotygodniowe i co możemy wyciągnąć z tych spotkań, żeby no dzisiaj nie było problemu po prostu.
Po prostu mi się zdaje, że wyszedł ten nadmiar spotkań i paliwo w baku zarówno Legii, jak i Jagiellonii się kończy. Legia przytrzebiona kontuzjami, brak Vinagre, brak Augustyniaka wyszedł. No i co zrobić? Dobrze się dla Legii zaczęło. Luquinhas, można powiedzieć, miał na 2-0 piłkę meczową, ale niestety złe ułożenie ciała sprawiło, że w sytuacji oko w oko wywalił piłkę w trybuny. No niestety. Potem bolesne, stałe fragmenty gry Szwajcarów sprawiły, że to oni cieszyli się z kompletu. A co do Jagiellonii, no mecz wskazywał na remis, ale niestety błysk geniuszu indywidualnego Czechów sprawił, że to właśnie oni cieszyli się z kompletu. A te mecze dzisiejsze określiłbym mianem, kto wygra, ten gra, ten jest w top 8.
I tak, i nie. Natomiast jeśli chodzi jeszcze o mecz Jagiellonii, no to mi przykuła uwagę taki... Ja poczułem vibe lat 90., może początku 2000, jak ta kamera tak nisko na tym stadionie, że nie za wiele było widać. Stadionik malutki w tej Mladzie Bolesław, więc śmiesznie się to oglądało, natomiast sama Mlada gdzieś tam walczyła o to top 24 i wydaje się, że raczej w niej będzie, więc dla nich to był bardzo ważny mecz, ważne spotkanie. No i ten mecz był bardzo chaotyczny, kolejny chaotyczny mecz Jagiellonii Białystok według mnie, drugi z rzędu po Celie. Oby tak niechaotyczny był mecz z Olimpią Lubliana, która według mnie z tych trzech zespołów jest najtrudniejsza, jeśli chodzi o trzy ostatnie drużyny po prostu, które mieli w terminarzu.
Natomiast sama Olimpija, lider Ligi Słoweńskiej, w poprzednim sezonie mieli bodajże trzecią pozycję w tabeli, teraz bardzo dużą przewagę na zimę. No i gdzieś tam widać, że się rozkręcają także w europejskich pucharach, obecnie 9 punktów.
Ale wiesz, przepraszam, że ci wtrącę, ale 6 punktów to nie jest duża przewaga.
Ale 6 punktów nad czym, bo nie rozumiem.
Nad Mariborem w swojej lidze.
Znaczy ja wiem, no to jest 6 punktów, natomiast no, w naszej Ekstraklasie nie masz tak dużych przewag, więc jestem w stanie powiedzieć, że w kontekście Ekstraklasy to jest duża przewaga i tego
Lech chyba miał 4-5 punktów chyba najwięcej w pewnym momencie.
chyba 5 punktów było z tego co pamiętam, natomiast no, obecnie tam są 2-3 punkty, także jest to mało. Natomiast sama Olimpija Lublana gdzieś tam jest dobrze usposobiona i wydaje się być ciężkim rywalem, ale na plus dla Jagiellonii jest to, że grają u siebie. Natomiast dodam tylko, że no będzie to jedno z trudniejszych spotkań według mnie Jagiellonii i oby tego paliwa nie zabrakło. Mieli tydzień na odpoczynek i oby tego paliwa nie zabrakło na to spotkanie. Jakie są twoje prognozy, jeśli chodzi o trzecią drużynę Słowenii z poprzedniego sezonu?
No, powiem tak, jeśli chodzi o Jagiellonię, to nie zgodzę się, że to jest najtrudniejszy rywal Jagiellonii, bo miała Jagiellonia trudniejszego rywala w postaci.
Najtrudniejszy z trzech ostatnich zespołów, powiedziałem, jakby co. <laughs>
Powiem ci tak, ten wyjazd do Celje może był trudniejszy, bo teraz Jagiellonia u siebie ma swój atut, ma swoje boisko i mi się zdaje, że powinna korzystny rezultat z tego meczu wyciągnąć, ale co to da, nie wiem, bo tylko zwycięstwo premiuje ją do 1/8 finału bezpośrednio.
Znaczy, że tak powiem, no to, że grają u siebie, zobaczymy, czy faktycznie ten odpoczynek da dużo, nie? No bo tak jak mówię, że tak jakby brakło paliwa, brakło sił jakby w poprzednich meczach, natomiast te siły powinny wrócić teraz po tym tygodniu bez grania.
No tak. Na pewno powiem ci tak,
Czy tak będzie, zobaczymy po prostu.
Jagiellonia będzie musiała uważać na bramkostrzelnego Florucza, który jest najlepszym asystentem i strzelcem w swojej zespole, ale Olimpija, tak jak Jagiellonia, są po porażce w poprzednim meczu.
Mhm. 4-1 z Cercle Brugge.
Słoweńcy 4-1 przegrali z dobrze znanej z krakowskiej Wiśle z Cercle Bruges, więc wiesz.
Tam jeden z ich lepszych piłkarzy, Talison, z tego co patrzyłem na Transfermarkcie, bo my nie znamy tych drużyn, no myślę, że mało kto zna, dostał czerwoną kartkę, więc raczej nie zagra w tym spotkaniu.
Czerwona kartka.
Na pewno dostał pauzę jakąś, jeśli chodzi o tą kolejkę. Natomiast wydaje się, że gdzieś tam no, mimo wszystko faworytem jest Jagiellonia, bo gra u siebie i to jakby tylko to przeważa.
Tak, powiem tak. Olimpija to jest taki podobny poziom, może troszkę słabszy do tej Mlady Bolesław.
Ja myślę, że Olimpia jest lepsza od Mlady Bolesław, ale zobaczymy, jak będzie wyglądać. Oby nie było tyle chaosu, bo
Ale chodzi mi na papierze, wiesz? Na papierze są podobni bardzo.
oby nie było tyle chaosu. Wydaje mi się, patrząc po ostatnich ich meczach w Lidze Konferencji, no bo Ligi Słoweńskiej nie oglądamy, grają gdzieś tam troszeczkę bardziej składnie niż Celje i Mlada Bolesław, bo tak jakby ten, mam wrażenie, ten chaos trochę przeszkadza Jagiellonii w dobrej grze.
Patrz. Na plus Olimpii jest taki, że oni są doświadczeni w europejskich pucharach. Od ponad 8 sezonów występują rokrocznie w eliminacjach. Raz wystąpili w poprzednim sezonie w fazie grupowej Ligi Konferencji Europy też, więc są obyci na europejskim podwórku.
No i tak jak mówię, no mają 9 punktów w tabeli, generalnie wygraną może im dać nawet top 8, więc mają o co walczyć. Jeśli chodzi o Jagiellonię, bo tak mówimy próbujemy znaleźć słabe punkty Olimpii, ale Jagiellonia chyba 6 ostatnich spotkań nie wygrała. <laughs> 5 remisów
Tak.
i porażka. Nie? No więc to też nie wygląda dobrze. Widać tak jak faktycznie, jak mówię, że tego paliwa brakuje. No i pytanie, czy teraz właśnie ten odpoczynek trochę im uśnieży ból na koniec rundy.
Ciężko, ciężko.
<laughs> Ale jakbyś miał obstawiać, jaki wynik byś obstawił w tym spotkaniu z Olimpią?
Będzie ciężko. Chciałbym życzeniowo, żeby było 3-2 dla Jagiellonii.
Też liczę na wysoki wynik, coś czuję, że tak może być. Ja bym przyjął oczywiście jakieś 1-0. Remis nie daje raczej top 8 z tego co patrzyłem, tam by musiało naprawdę wiele rzeczy się wydarzyć, żeby byli w top 8.
Nie, nie, nie da, bo Jagiellonia...
Znaczy jest jakiś bardzo niski procent szans, ale no raczej się to nie wydarzy.
Nie, zerowy praktycznie, zerowy, bo to jest chyba ośmiu chętnych, których dzieli punkt.
Tak, tylko te niektóre drużyny między sobą grają, pamiętaj, więc też nie jest aż tak źle pod tym kątem. Tam bodajże by musiało wszystkie te zainteresowane drużyny mieć remisy i Cercle Brugge powinno dostać 3 golami.
No wiesz, Legia
<laughs>
może pomóc Jagiellonii, bo gra z tym, gra przecież z Djurgården 11.
No więc właśnie, więc tutaj przejdziemy teraz do tak jakby meczu Legii z Djurgården.
Ale patrz, powiem ci tak, taki Apoel czy takie Heidenheim, Gent, to oni są zdecydowanymi faworytami w swoich meczach, a są tuż za Jagiellonią.
No i tak samo Lugano tam gra chyba bodajże z Pafos, które potencjalnie jest zamieszane.
Ale Lugano jest nad Jagiellonią.
Tak, też jest tam Shamrock Rovers, grające bodajże z Chelsea, oni grają, więc tam dużo jest takich meczów, które raczej mogą się ułożyć na naszą korzyść.
Chelsea z nimi gra. Ale niestety Jagiellonia raczej Shamrock nie przeskoczy z uwagi na gorszy bilans bramkowy.
No ale pamiętaj, że grają z Chelsea.
Przy takiej samej ilości punktów.
Shamrock Rovers, które mogą dostać dosyć wysoko, więc tam bilans bramkowy liczy się, pamiętaj, że oprócz punktów liczy się bilans właśnie jako pierwszy, nie?
Zobaczymy, ale Chelsea, wiesz, zależy jakim składem wyjdzie Chelsea, tak powiem.
Zależy, jakim składem wyjdzie Chelsea, natomiast no wszystko gładko wygrywają raczej w tej rundzie.
Dodajmy, że wszystkie mecze równoległe dzisiaj.
Tam Nkunku równo z Pululu bodajże są prowadzą i też właśnie Shamrock Rovers jest napastnik, który ma z nimi <laughs> równo bramek.
Kenny, Kenny.
Natomiast
Ale piąty jest Pio Piątek.
piątek jest Pio piątek. <laughs> Dokładnie. Natomiast jeśli chodzi o bilans bramkowy, to jest coś, co ratuje, jeszcze wracając do Jagiellonii, ją przed spadkiem poza top 8 na ten moment, bo są na 8. miejscu i mają plus 5 bramek. Natomiast tyle samo punktów mają trzy inne drużyny, no ale mają plus 2, plus 3. Samo Shamrock Rovers ma plus 7, więc teoretycznie byliby w stanie przy remisie ich prześcignąć według mnie, ale tak samo by musiał być remis Cercle Brugge i no to raczej mało prawdopodobne, że
Wiara w piątka, wiara w piątka, Pio Pio Piątek.
<laughs> Natomiast jeśli chodzi o Legię, jest szansa na to, że nawet jeżeli przegrają, to też będą w top 8, natomiast remis według mnie załatwi już sprawę z tego, co przeanalizowałem.
Nie, tak, remis już zdecydowanie załatwi sprawę, bo mają bardzo dobry bilans.
I właśnie układ tych meczów, że między sobą grają te drużyny zainteresowane w dużej mierze, no i też gra właśnie między innymi tam Fiorentina, chyba bodajże z Rapidem, z tego co pamiętam, Guimarães z kimś gra, albo Guimarães gra.
Fiorentina z Wiktorią Guimarães.
Jak jeszcze raz?
Fiorentina gra z Wiktorią Guimarães, a Kopenhaga gra z Rapidem, więc tam dobrze gdyby wygrała Kopenhaga, a najlepiej gdyby był remis.
Tak. No. No więc właśnie, tak jak mówię, jest dużo takich drużyn, które potencjalnie nie muszą wygrać w tej okolicy. Bardzo dużo ciężkich spotkań i fajna formuła wyszła tak jakby z tą ligą, fazą ligową z racji tego, że bardzo dużo drużyn jest zamieszanych w ogóle w potencjalny awans i ta multiliga, tak, bo będzie multiliga z Ligi Konferencji puszczana na Polsacie Sport też bodajże, więc będzie bardzo ciekawa dla wielu drużyn, no bo część drużyn też walczy o top 24, nie? Więc tutaj pod tym kątem może być ciekawie, natomiast mecz właśnie drugiej drużyny naszej z Djurgården zapowiada się też równie ciekawie. Djurgården bardzo nie lubi naszych drużyn. <laughs> Ostatnio zagrali z Lechem 2 lata temu, dostali w dwumeczu 5-0, w tym 3-0 u siebie. W ostatnim spotkaniu wygrali bodajże z Vikingurem Reykjavik, ale też jeden z ich piłkarzy dostał czerwoną kartkę. No i jeszcze tak w skrócie, co tam wyczytałem o Djurgården, no to czwarte miejsce w tym sezonie, czwarte miejsce w poprzednim sezonie.
I trzeba uważać na Humeta.
Oni już zakończyli sezon i tak jakby mają teraz mecze jakby sparingowe trochę w tej lidze konferencji.
Wiesz, oni muszą, Legia musi uważać na bramkostrzelnego Humeta, który ma 14 goli bodajże w lidze.
No tak, tylko samo Djurgården 10 punktów. Całkiem niezła ich tutaj jesień, jeśli chodzi o europejskie puchary.
Mocna końcówka, 3 zwycięstwa z rzędu.
Mocna końcówka. 3 zwycięstwa z rzędu, natomiast tak jak mówię, no dalej Legia, mimo to, że jadą do Sztokholmu, będzie faworytem tego spotkania i wydaje się, że tutaj ten co najmniej remis, myślę, że no ostatnio też mówiliśmy, że co najmniej remis będzie, a teraz <laughs> myślę, że bardziej prawdopodobne.
To ty, przepraszam, ja chcę tylko ci przypomnieć, że to ty byłeś hura do przodu, ja powiedziałem 2 remisy.
No i też nie trafiłeś.
Ale ja schłodziłem nastroje.
<laughs> No to teraz możesz wytypować i schłodzić nastroje jeszcze raz.
Remis w Szwecji.
Remis w Szwecji,
Legia osłabiona kontuzjami będzie chciała za wszelką cenę wydrzeć chociaż punkt i przede wszystkim zabezpieczyć tyły.
ale z wykupionym Morishitą, który w ostatnich dwóch spotkaniach Ligi Konferencji strzelił bramki dla Legii. To taka ciekawostka i oni wykupili go z drużyny, z której on był wypożyczony, także tutaj na plus, jeśli chodzi o pozyskiwanie tych piłkarzy, którzy są kluczowi do składu. Natomiast tak jak mówiłeś, no dużo, dużo gdzieś tam kontuzji może wpływać na potencjalną grę, ale mieli tydzień, żeby odpocząć, podobnie jak i Jagiellonia, więc możliwe, że tym razem dadzą radę. Oba spotkania będą o 21:00 właśnie we wspomnianej Multilidze na Polsacie Sport, także zobaczymy, jak to będzie. Ja typuję 1-1 i no, ja dam 2-1 powiedzmy dla Jagiellonii z tą Olimpiją. Ty typowałeś 3-2, a z Legię z Djurgården ile byś wytypował?
Myślę, zdaje, że 1-1.
Czyli podobnie jak ja. Czyli razem chłodzimy nastroje. Warto, żeby obie drużyny były w top 8, bo od razu awansują do 1/8 i dostaną bonus do rankingu, także to nam się bardzo przyda w potencjalnej walce o top 15 rankingu klubowego, krajowego w zasadzie, bo
No nie ukrywajmy, ta porażka Legii mocno skomplikowała.
mocno to skomplikowała z racji tego, że my gdzieś tam z tą Szwajcarią potencjalnie walczymy o to top 15, a tutaj Lugano trochę podciągnęło ich w rankingu. Natomiast też jest dużo właśnie spotkań takich bardzo kluczowych dla nas, jeśli chodzi o ten ranking, właśnie między tymi wszystkimi drużynami zainteresowanymi potencjalnie w walce o top 8, też w kontekście walki o top 15 w samym rankingu. Także tutaj warto nabić punkty. Może będą dwie wygrane, może będzie powrót do tego początku fazy ligowej. Ogólnie też taką konkluzję na koniec mam, że za dobrze to wszystko szło, zbyt gładko i szybko na początku tej fazy ligowej.
Pamiętaj,
Musiało się coś spierdzielić na koniec <laughs> po prostu i muszą być emocje, nie może być łatwo.
a ja powiem tak, mężczyznę zapamiętuje się po tym, jak kończy, a nie jak zaczyna.
No i tym przekazem dla Jagiellonii i Legii kończymy, myślę, że ten podcast. Dzięki, Krystian, za rozmowę.
Dzięki wielkie.
Ja również dziękuję, trzymam kciuki. Trzymajcie się, na razie, cześć.